Witajcie kochani. Dostałam takie piękne sadzonki pietruszki korzeniowej od Liliany. I wiecie co, że my tak nigdy nie robiliśmy, żeby sadzić teraz taki drobiazg na pietruszkę korzeniową. Ale tutaj się tak robi, więc nauczymy się czegoś nowego. Czyli teraz, na początku listopada, zaraz przygotujemy tę grządkę i obok porów, które tutaj jeszcze spędzą troszkę czasu, posadzę tę pietruszkę po to, żeby była na wiosnę na pietruszkę korzeniową, bo pietruszkę naciową to do rozsady też mam dostać, <laughs> chociaż mam bardzo dużo swojej pietruszki. Pewnie mamy tutaj ze 30 pietruszeczek, więc trzeba będzie też zachować odpowiednie odległości, żeby one mogły się z czasem rozrastać, ale najpierw trzeba będzie przygotować grządkę. Pamiętam, że w zeszłym roku, czy 2 lata temu, wkładaliśmy tylko nie takie malutkie, tylko duże pietruszki do donicy i ta donica stała w foliaku, ale to było głównie z przeznaczeniem na natkę. Natomiast teraz jest to z przeznaczeniem na korzeń, a widać, że pietruszka bardzo lubi tutaj ten teren, bo rośnie przeogromna. Zaczynam od tego, że zbiorę tę starą ściółkę, to jest trawa. Są gdzieniegdzie jakieś słabiutkie chwaściki, ale jak widzicie, jest tego bardzo mało. Ta grządka nie była pielona, a w grządce rosły aksamitki białe i fasolka, taka szparagowa, niska. Szkoda mi tej ściółki, żeby ona tutaj nie była wykorzystana, więc ją zdejmę i dołożymy teraz do tego troszeczkę gleby, bo nie wiedziałam, że zostanę obdarowana i myślałam, że tradycyjnie przygotujemy tę grządkę, czyli dołożymy tutaj odpadków kuchennych obornika, ale trzeba zmienić plan i na tej części, gdzie będzie sadzona pietruszka, to dołożymy ziemi po ziemniakach wzbogaconej obornikiem czy kompostem. Tak, i to już jest praca męska, a ziemię mamy całkiem, całkiem dobrą tutaj. Tak, o, i to jaki spory ziemniaczek. Jak taki ziemniaczek mógł zostać pominięty?
To one mogły rosnąć.
Mogły.
Troszeczkę jest w tej ziemi słomy, ale to nic nie szkodzi. O, kolejny ziemniak poszedł. Już myślę, że to wystarczy, że to nie będzie potrzeba aż tyle. O, nie, rzeczywiście one musiały rosnąć. Kolejny taki ziemniaczek.
Tak, kolejny.
Widzisz, może będzie na obiad, tak.
To mamy na obiad.
Ziemi trzeba dołożyć, dlatego że przez cały sezon tamta ziemia tak już została wyeksploatowana i osiadła, a pietruszka będzie rosła do wiosny. Wiesz co, to ja to rękoma rozgarnę, bo tak chodzi mi o to, żeby tym porom nic się nie stało. O. Bardzo lubię tę grządkę, bo ona ma bardzo ładne obramowanie. Taka jest trochę asymetryczna. To jest chyba pierwsza grządka, którą tutaj założyliśmy poza warzywnikiem. Pietruszka ma piękne właściwości, bo jest ceniona jako źródło witaminy C, zwłaszcza w natce surowej. Zawiera sporo żelaza, więc jest wskazana dla osób z niedokrwistością z powodu niedoboru żelaza. Jest to też bomba karoteinowa, która poprawia wzrok i skórę. Trzeba pamiętać, żeby łączyć zawsze pietruszkę wtedy z oliwą. Jest źródłem magnezu. Intensywnie zielona jest właśnie dzięki chlorofilowi, a on ma mnóstwo magnezu. Jest pomocna w trawieniu, wspomaga wątrobę, nerki. Poprawia też oddech i te osoby, które mają nieświeży oddech, to zamiast kupować jakieś tabletki czy w aptece, czy żuć gumę, mogą po prostu przegryzać natkę pietruszki. To, co jest bardzo fajne w pietruszce, to jest to, mówię teraz o naci, to to, że o, tak wkładam do gleby, żeby ten czubeczek tutaj, z którego wyrastają listki, żeby też wystawał. I pietruszka jest już posadzona. Sadzoneczek było tyle, że jeszcze jedna grządka byłaby potrzebna, ale nie może się żadna roślina zmarnować. Pietruszka, jeśli chodzi o natkę, nie traci wszystkich swoich właściwości, Gdy mówimy o przechowywaniu jej, gdy jest mrożona. Tak więc mrożenie natki jest najlepszym sposobem przechowywania. Niektórzy wolą na przykład suszoną, ale według mnie suszona pietruszka, natka nie ma prawie żadnego smaku, kiedy na przykład dodaję ją później do jakichś potraw. Dlatego wolę mrożoną. Nie wiem, czy kochani wiecie, że z pietruszki robi się olej pietruszkowy, który to olej pietruszkowy bardzo dobrze działa na różne kobiece takie problemy estetyczne, jak na przykład rozstępy, że dzięki piciu tego oleju pietruszkowego możemy właśnie pozbyć się chociażby rozstępów. Teraz przywracamy ściółkę. Tak właśnie starałam się sadzić pietruszkę w rzędach, żebym mogła teraz między rzędami w jedną i w drugą stronę położyć ściółkę, ale zrobimy ściółkę troszeczkę grubszą, bo właśnie oprócz tej trawy, która bardzo dobrze się tutaj sprawuje, położę za chwilę też i liście. I tak staram się bardziej to posypać, żeby dać szansę młodym listkom przebić się przez ściółkę. Ściółka, nie ściółka, tylko pietruszka ma też w swoim składzie dwie substancje psychoaktywne. I jest taki kraj, w którym właśnie jest w spisie roślin psychoaktywnych. To jest apiol i mirystycyna. Te substancje są, tak jak powiedziałam, w bardzo małych ilościach, więc można pietruszkę spożywać w dużych ilościach. Teraz listki. Pozbierałam trochę takich czerwonych listków ładnych i mogę właśnie tutaj zastosować tę ściółkę bez żadnych obaw, dlatego że ta grządka jest przykryta siatką. Głównie chodzi oczywiście o kurki
Ale i o psa.
oraz o psa, tak. O. I teraz taka ściółeczka delikatna, ale spełniająca swoją funkcję, ma szansę ładnie obtulić te świeżo posadzone sadzoneczki I nie będzie rozwiana. Momencik, bo ja tutaj mam to już tak przygotowane, tylko o, troszkę się
Piesek niestety jest nieznośny, jak wstanie.
zaplątało. No, jest jeszcze mały. Ma zaledwie 8 tygodni.
Tutaj.
Musi się uczyć. O, i to przykrywam.
O.
Nie, nie możesz po tym chodzić. Zejdź.
Chodź. Pabie.
O. I z drugiej strony tak samo. A gdzie szpilka jest? Tutaj z tej strony. I w zasadzie gotowe. I powiem jeszcze tak na koniec, że to jest bardzo miłe, tak jak to tutaj obserwuję, że kiedy właśnie jesienią czyszczą gospodarze swoje ogródki, bo czyszczą do zera, żeby potem nawozić obornikiem, to właśnie jest taka wielka wymiana. Ja ci dam to, ty mi dasz to. Jeżeli mam nadmiar taki, to proszę bardzo, weź ode mnie to przyjmij. I ja się zawsze staram odwdzięczyć, tyle że ja to robię na wiosnę, robiąc więcej rozsad, czy właśnie obdarowując sadzonkami, czy nasionami. Idziemy się uczyć grzeczności.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy Mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję, zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.